Będziemy chcieli dzisiaj spróbować to jedzenie takie roślinne. Takie kwaśne trochę, nie?
Zero.
O ja pierdzielę,
O nie, nie jem z tego!
Co ty gadasz?
Nie jem!
Co to jest? Nie, nie. Siemanko, słuchajcie, jesteśmy już dzisiaj pod Lidlem. Będziemy chcieli dzisiaj spróbować to jedzenie takie roślinne. Bo czasami każdy z nas ma już dosyć tego mięsa, nie? A jestem ciekawy, czy to jest dobre, to co wy jecie? Czy to zastępuje smak mięsa? To nie są czasami te kulki mięsne takie mielone?
O jest, roślinny pasztet. Słuchaj, tej bierzemy.
No.
Pierwsza rzecz, co?
Tak? Dobra, znalazłem, słuchajcie. Sznycel. No coś mi się nie chce wierzyć, że tu nie ma mięsa. Tej gyros, będziemy jeść bezmięsny gyros. Mamy smalec, słuchajcie.
Smalec wegański, stary.
Z fasoli, cebuli i z jabłkiem smalec. Mamy szynkę, mamy kiełbaski.
Kiełbaski.
I to jest najlepsze. Burger tej.
Burgery są.
A to?
Ale to kaszanka. Jak można zrobić kaszankę bez mięsa, powiedz mi, co?
Jak oni to robią tej?
Ty, Rozi, kaszanka wege, co ty w ogóle?
No jak co?
No jak sznycel w chrupiącej panierce 100% z rośliny tej.
To będą jaja dzisiaj, coś czuję na odcinku, nie?
Ale na co wy mnie wkręciliście?
Zobacz to.
Tej.
Smalczyk!
Kiełbacha, nie? Kiełbacha, która wygląda jak kiełbacha, ale to nie jest kiełbacha. Ja właściwie nie wiem, czy oni nie chcą sami siebie oszukać po prostu. Że lubią mięso, ale wiedzą, że to jest złe, nie? Że jemy mięso. Zjedzmy sobie coś bez mięsa i kupują kiełbasę, która nie jest kiełbasą.
No dobra, ale gyros
Kumasz?
Smak mięsa bez mięsa.
roślinny na bazie białka grochu.
Czyli... Dobra, dlatego to kupiliśmy, żeby spróbować.
A zobacz to, a wygląda człowieku jak mięso.
Jak taki kebab gyros, no.
Czyli tak. Czyli to jest tak naprawdę...
To są już jaja rozmiar.
Słuchajcie, to jest dla ludzi, którzy uwielbiają i kochają smak mięsa, ale nie mogą się pogodzić z tym, że jedzą mięso. I nie chcą jeść tego mięsa i próbują oszukać.
Tak, weganizm to jest jakaś filozofia większa, myślę.
No.
Parę osób znam, co prawda nigdy z nimi aż tak nie rozmawiałem bardzo szczegółowo, ale faktycznie gdzieś tam jest to taki, nie wiem, można powiedzieć religia nawet, kurczę.
Nawet taka <laughs> religia, no.
Tak, dokładnie. Ale faktycznie jest to niesamowite, że wiesz, że chcesz kiełbaskę mięsną, ale nie chcesz mięsnej, to se zjedz z grochu tej.
Popatrz, burgery. No.
Tej, patrzcie, ta kaszanka jak wygląda.
No, kaszanka, no właśnie.
<laughs> Jakie jaja.
Nie, właśnie pokaż tej.
Jak gówno normalnie, jak kupa.
Tak, i to takiego konia tej.
Nie konia, konia. Co jadłem z tych rzeczy już kiedyś, to fakt, zdarzyło mi się jakieś tofu, nie? Bo to jest coś, co kiedyś tam, pamiętam, próbowałem, bo to jest chyba nawet duża dawka białka w takim tofu, się nie mylę.
No. Tak, bo to jest znane chyba akurat to tofu, nie?
13 gram w 100 gramach, a więc myślę, że jest to trochę zamotane z poplątaniem. Oszukiwanie się lekko ma Rosie rację, bo dlaczego? Bo jak jesteś weganem, No to powinieneś jeść, rozumiem, roślinne produkty, ale kurczę, po co to nazwać kiełbasą czy gyrosem?
Po co przebierać te produkty w inne stroje, nie?
Ale to co? To uważacie, że wegani czy wegetariani, bo to są inni, co mogą jeść, prawda?
Przepraszamy.
Przepraszamy, bo nas hejtujecie, ale co uważacie, że oni nie są akceptowani, nie, że jest mała tolerancja?
No ja się spotkałem z tym wiele razy, że ktoś na przykład przychodzi, mówi, ja nie jem mięsa i wiara do niego, no jak
No.
To nie przyjdę na grilla?
Nie, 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 nie.
kiełbaskę byś se zjadł, nie? Kiełbaskę byś se zjadł.
Słuchajcie, faktycznie nie jem glutenu.
To i sam jesteś hejtowany.
Tak jest. I faktycznie nawet na moim kanale, tam kurwa nie jem glutenu, do tego glutenu trochę będzie, a nie mam aż takiej nietolerancji, że nie mogę ciut spróbować, ale ostatnio, jak próbowaliśmy te, co my próbowali?
Już przez to. No. Zupki.
Zupki chińskie.
Zupki chińskie, naprawdę wieczorem mnie lekko bolał już brzuch.
No słuchajcie, ja znam to, bo dla mnie też mówią, co za świr nie je grzybów, nie?
No, a więc myślę, że faktycznie mogą ci ludzie mieć nawet lekko ciężko pod takim względem, nie?
Ale to jest rzeczywiście dziwne, bo to jest
Akceptacji innych.
No właśnie, o to mi chodziło.
akurat dziwne, że nie jesz glutenu, nie? Ale jeżeli o mnie chodzi, ryba i grzyby? No.
Zapraszamy na odcinek Szkoda Gadać, my będziemy teraz tu próbować. Tej Miki, masz ujebaną kamerę.
Ale mamy zapalniczkę tej Zippo prawdziwe.
No.
Jakie prawdziwe podróba.
Nie, prawdziwe.
Nie, prawdziwe Zippo.
Nie, Miki, ty nie masz prawdziwego.
Rozgrzejmy patelnię.
No
Wow!
Kurwa.
Miki!
Nie wziąłeś tego. Tu powinien być taki...
Helena!
Dobra.
Szynka wegańska!
To jest hicior tej.
Hit! Już próbujemy.
Ale... Która wygląda jak szynka. Dobra, proszę, częstuj się.
Wiesz co, ja bym nie chciał całego plasterka Dobra, próbuję.
Ja jest...
Powąchaj.
No na pewno przypomina to bez kitu szynkę. W dotyku tej nawet jest ładniejsza niż szynka, nie?
Nie ma żadnych żyłek i chrząstek. No.
<laughs>
Tak.
Zaczekaj. Oni są podupceni tej.
Przysięgam, no.
Ja.
To pachnie jak szynka tej.
No, taka szynka sushi tej, taka sojo...
No.
A, bo soja jest, tak?
Plastry na bazie oleju rzepakowego i białka sojowego. Takie kwaśne trochę, nie? Co to jest?
Znaczy, to ja teraz wam powiem tak. Jaki smak szynki to nawet ma?
No.
No.
Autentycznie. Głębiej jak wejdziesz w smaki, to zaczynasz czuć, że to nie jest mięso, ale jakby do tego przyszła skipka,
No, majonez.
Masło.
majonez, masło czy ketchup.
Aha, masła nie możemy chyba.
Nie, ale nie chodzi o to.
Sam nie wiem. Dobra.
Ja mówię, jak wrobić gościa, który jest mięsożerny
Okej, okej.
Aha.
i teraz byś mu dał skipkę, na to nie wiem, cebula, pomidor, to ketchup, majonez, nie ma szans
Cebulka, pomidorek. No.
Nie ma szans.
dla mnie.
Ja bym się nie skapnął, że to nie jest szynka, właśnie jedząc to na chlebie, nie?
No, no.
Teraz.
Dobra.
Wrzucimy od razu na ruszt.
Tyle wystarczy, co? Nie będziemy tu więcej tego... Resztę kury zjedzą. Jaki się wydobywa już zapach, wiesz, no bo już powinno coś się dziać, nie?
Jak jest zapach, nie? No, patrz, już coś strzela, widzisz? Na razie czuję...
Tej, nie, ja już czuję.
Pokaż. Ej, ja czuję zapach Turcji.
No nie, do Turcji nie czuję, ale czuję... Tej, no zapach mięsa czuję znowu.
Naprawdę?
Tej, czy to będzie takie chrupkie jak prawdziwy gyros?
Nie wiem.
To już się powoli już świerszczy.
Ładnie.
Chcesz, ty lubisz duże kawałki mięsa, czy małe kawałki mięsa?
Wie co, ja wolę takie rzeczy testować w minimalnym wymiarze.
Ale tu nie ma mięsa. To nie może zaszkodzić?
Też może zaszkodzić, tylko jaka jest trwałość fasoli a mięsa na przykład porównajmy, jest
No pewno, że może.
No.
większa, nie? Dłużej wytrzyma chyba
No na pewno
Bo
fasola.
fasola, nie? No zobacz, zobacz na Jasia, nie?
ten gyros... I on tylko fasolę je. Tak?
Uwaga, biorę kulkę jedną.
To walimy z patelni normalnie?
No z patelni, a skąd?
Tak.
Dobra.
Z dupy?
Teraz sobie zdałem sprawę, jeżeli to jest z grzybów.
Składniki: woda, teksturowe...
Tekturowe może.
Nie. No ale zaczekajcie. Woda, teksturowane białko grochu 34%, olej rzepakowy, naturalne aromaty, przyprawy, papryka słodka, czerwona. Może zawierać gorczycę, nasiona sezamu, seler i zboża zawierające gluten. Ale może zawierać, a więc...
Dobra, czyli same warzywa generalnie.
Tak.
Same warzywka.
Ale zrobiło to się już takie miękkie. No zobaczcie, ciężko wbić.
Aha.
Ciężko się nakuć.
Ale skórkę ma chrupką. Ty no smakuje jak gyros, naprawdę.
Naprawdę?
To znaczy tak, mak gyrosu bez kitu. Nie wierzę w to.
No.
Ale w środku jakby jest pusty, nie?
Ale konsystencja jest taka dokładnie pusta w środku. I bym się kapnął chyba, że nie jem mięsa,
No, bo jest taka jak gąbka.
bo jest coś innego, ale sam nawet, wiesz, wąchasz, zamykasz oczy i mówisz, tej, jem kurde mięcho.
No. Jem miecho, jem gyrocha.
No. Oni chcą jeść mięso.
A gdybyście dostali to w tortilli, o, z cebulą, pomidorem.
Ze wszystkim, że jem to człowieku i jem normalnie.
No.
Masakra, no masz rację.
Nie jesteś w stanie wyczuć.
No.
Kaszaneczkę włożyłem i wrzucimy od razu, żeby było trochę szybciej. Kiełbaskę, słuchajcie.
Składniki. Kasza jęczmienna tu jest ugotowana. 57% to jest kasza jęczmienna.
Kasza. Dobra.
Woda, kasza jęczmienna. Kiełki słonecznika 13%. Olej kokosowy, woda, łupina nasienna babki jajowatej. Tu są w ogóle takie rzeczy, których nie ma w normalnych <laughs> jedzeniach. Znaczy, przepraszam, w normalnych, żeby się nie obrazili. W innych. Naturalne aromaty, przyprawy, ekstrakt przypraw, sór, barwnik, węgiel roślinny, aromat dymu wędzonego! Aromat dymu wędzonego! Mariola! Nie wierzę w to. Rozumiesz?
Ty, no ale zapach ma normalnie kaszanki tej. I kiełby. Czujesz to?
No pachnie normalnie jak kiełba. Jak gość to przyniósłby sobie na grilla i ktoś inny by mu zadupcył.
No dokładnie.
Ale słuchajcie,
Zobaczymy smak, zobaczymy
No, zobaczymy.
ja tu mam opakowanie kiełbaski i jestem trochę przestraszony.
zaraz, nie?
Boczniak ostrygowaty.
Czyli wiecie, co to jest?
Grzyb.
Grzyb boczniak zamoczony w ostrydze.
Tej, o, wziąłem to ze...
No.
Tej, no i to wygląda jak kaszanka w środku tej.
No tak, no.
Nie?
No ale to nie smakuje jak kaszanka.
To coś innego jest.
Mocno czuć te... A, tą kaszę czuć.
A z czego jest normalnie kaszanka? Bo ja nigdy nie wiedziałem.
No z krwi i kaszy, nie?
No.
A, z krwi jest.
I z podrobów, nie?
Krew świni i kasza.
Racja.
No to to niestety nie jest podobne do kaszanki.
Nie,
Ale jakbyś tu teraz zadupcył musztardę na to.
No to tak, no.
Słuchaj, no jest kasza, jak w kaszance. Tylko wiadomo, nie ma...
Z czymś innym, no.
Gyros był lepszy?
Mi nie za bardzo smakowało.
No.
No i tyle. No nie musi mi smakować przecież, nie? Wszystko, nie?
no nie musi ci smakować. No Rozi, no nie musi.
A teraz jem z grzybem, z boczniakiem ostrygowym. Tej. Smakuje jak takie kiełbaski z Biedronki, co mieliśmy na grilla.
Mniej pachnie jak kiełbaska, uważam. To nie tak, że tam jak szynkę wąchaliśmy ten gyros. Tutaj taką kapustą jedzie trochę. No ale próbuję. Ale dobrze przyprawione. Tej no kurczę, nie powiem, że tu czuć mięso, ale to jest kurde dobre.
O, to jestem ciekawy, naprawdę jestem ciekawy, co on tutaj ma. Produkt roślinny na bazie, wszystko to samo praktycznie, no. Na bazie soi, o, olej rzepakowy. Płatki owsiane tutaj są dodane. O, tego nie było tam. Tu są płatki owsiane. Stabilizator soli, stabilizator cukru, stabilizator tłuszczu, stabilizator...
Stali bis.
Idealna potrawa dla ciebie, bo ty chodzisz na te zajęcia ze stabilizacji.
Tak, tak. To wtedy jesteś taki sztywny, jak jesz te burgery, no.
No.
Wrzucę dwa, co?
A few moments later.
No, ale warto powiedzieć, że w takim pudełeczku są 4 burgerki. A normalnie jak kupujesz, to są 2.
Wow.
Rozmiar, ale zobacz jaki rozmiar.
A, no tak.
No.
Jednak rozmiar ma znaczenie, no.
No ma.
Przepołowię go, żeby zobaczyć, czy się... O, jaki twardy ty! No zobacz.
Twardy, bo rozmiar ma znaczenie i twardość też ma znaczenie. To jest twarde jak...
No twarde jest właśnie, no.
Nie.
Chwyć tak i ugryź tylko, o. I ugryź.
Masz rację. No nie pachnie też znowu to jak mięso. Te pierwsze rzeczy bardziej pachniały, szynka.
Bardziej taką soją pachnie.
I no.
Ciary dostałem tej. Normalne ciary dostałem. Patrz to.
Naprawdę ma tej ciarki.
Mi nie smakuje.
No, w skrócie, faktycznie je to się trochę jak mięso, jest twarde, bezapelacyjnie, tak?
Twarde jest, nie?
No ale potem już czuć, że tu już to nic, nie ma nic wspólnego z mięsem, to akurat.
Że to nie jest nic związane z mięsem. Może to jest rzeczywiście taki produkt prawdziwy dla wegetarianów.
No.
Wiedzą, że to jest, że to nie ma mieć nic wspólnego z mięsem.
Tak, nie tak jak ta szynka.
Kumasz, nie? Po prostu, no, po prostu
Aha.
Spróbuj, Miki, do kalafy.
burgerki ten. No.
Jest to takie po prostu nijakie, nie?
Sznycel, człowieku!
Zobaczcie to!
Z czego to jest normalnie? Z kurczaka zrobione?
Ze schabowego, nie?
Poczekajcie, wrzucimy go na patelnię, a my, niech on się robi.
A my sobie zjemy smaloszek.
Smaluszek. To ja pójdę po pieczywko. Mamy chlebek, zmartwię ciebie, nienormalny, bezglutenowy. Ale taki dobrze wypiek...
Bezglutenowy? Uuu, świeżutki.
No tak, no taki. I dawaj ten paszczet.
Dawaj, nie pasztet, smalec.
Smalec, smalec.
Malec.
Bo pasztecik też mamy, słuchajcie, a pasztecik jest...
Pasta warzywna z fasoli białej gotowana, cebuli smażonej z jabłkiem suszonym. Produkt pasteryzowany odpowiedni dla wegan. Czosnek. Produkt może zawierać gluten z pszenicy, soję, gorczycę, nasiona sezamu.
Okej, dobra.
Jemy.
Spróbujmy to.
A więc tak, już jedno widzę.
No wygląda...
Żadnego smalca nie przypomina.
No tak. <laughs>
<laughs> Bo jest za rzadki.
Jest za szary taki, wiesz, taki...
Ale okej, no kolor, już kolor nie przypomina smalca.
Mhm.
Skwarków to tu w ogóle nie poszukasz, nie?
No nie. Boję się trochę samemu. O ja
Zero.
Co?
pierdzielę,
Nie jem z tego!
Co ty gadasz?
Nie jem!
A spróbowałeś też?
rezygnuję z tego.
No.
Naprawdę? Aż tak?
Ale oblecha!
No połknę, ale... No niedobre, Miki. Najgorsza rzecz tej.
Nie marnujmy chleba na to.
Nie marnujmy chleba, dokładnie.
Ale poczekaj.
Ale opakowanko tej.
Słuchajcie, na pewno ten oto pasztecik chciałby nam zrekompensować smaloszek. To jest z ciecierzycy i z żurawiną. Czyli coś dobrego generalnie.
Brzmi to dobrze, no.
Nie?
Wygląda troszkę...
Tu już na pewno bardziej wygląda to jak pasztet, chociaż też.
Tak się kruszy się bardziej, nie?
Chociaż już jest takie kruche, nie?
O patrz, żurawina. To ja sobie z tą żurawiną wezmę, dobra?
No, spróbuj.
To ty, a ja jadę sam pasztet.
Dobra. Zakosiłem.
O, miłe zaskoczenie jakieś widzę na twarzach.
Jest to paszczetem. Jest to paszczetem.
Jest to na serio pasztetem?
Jest to paszczetem. No Rosie.
No taki słodki, nie?
No ale zobacz.
O, ale ładnie wygląda.
No.
Ale co, to bardziej taki pasztet profi, wiesz, taki...
No słuchaj, no nie wygiąłem się od tego, nie? Tak jak po tamtym.
No. Mi pasuje.
Dla mnie nie powaliło, nie? Ale nie jest niedobre.
No dobra, ale...
O tak.
No ale no co, wybieraj. To czy
No nie, no. Wybieram pasztet.
Tej. Nie zazdrościmy wam nic z tego, co jecie.
No właśnie. Tak.
No ale to bym przełknął w lodówce, jakbym miał.
To można z chlebkiem zjeść.
No.
Naprawdę. Mamy sznycelka teraz.
Cykam go. Ja go tak cykam.
Ja też go cykam.
Ło, mięsko jakie miękkie w środku. Już się zrobił.
Ja odpuszczam tego.
Próbuj. Okej. Mały kawałeczek.
Niesamowite.
Zobaczcie.
Nie pachnie jak mięso.
Niesamowite.
No tak, ale zobaczcie z bliska. Normalnie jakbyśmy jedli jakieś zmielone...
No, panierka, zbite mięcho i panierka.
Kurde.
Jest jakiś zapach papryki, dużo czuję.
Jak pasta jakaś w środku, tak jak pasta z tuńczyka tej.
No.
Rozmiar nie wie, jak smakuje pasta z tuńczyka. Nie mówię, że to smakuje jak pasta z tuńczyka, ale to jest jakby taka struktura, nie?
Struktura, o to ci chodzi.
Pasty, a nie mięsa.
Ja w ogóle dużo tu wyczuwam takiej chemii.
Siarka jakaś.
Smak jest taki mocno chemiczny. Normalnie czujesz, jakby jakieś właśnie takie rzeczy zostały dodane, żeby nadać smaku, nie?
Nie masz po tym smaku obory?
I mnie już brzuch boli.
Remik, ale my mieliśmy wegę robić, a ty schab tu wrzuciłeś tej.
No mnie też już brzuch.
Jaki schab?
Jaki schab.
To jest tofu. Rozi, czas spróbować.
No, tego nigdy nie jadłem, naprawdę, uwierzcie mi.
Nie ma zapachu. To jest coś, co nie ma zapachu. Trochę wędzonka.
Co?
Ja się odsuwam.
Co jest naprawdę
Co to jest tej?
niedobre?
<laughs> No wiedziałem, ale nie przypuszczałem, że to wydupcy.
Wiedziałeś, że to jest niedobre. No bo poczułem grzyba, no. Co to jest? Nie.
Tylko daliście 174 zł.
To dużo?
Tu też były moje gacie za 40.
No.
Te, co założyłeś na to?
O kurwa. Tak.
No nie, no Miki.
Czyli 130 zł.
A po co kupiłeś gacie?
No bo mi się rano rozdarły moje prywatne i musiałem mieć nowe.
Nie, wiesz jak on miał? On zakłada rano gacie i patrzy, o stronę, to muszę kupić nowe. Ale później
Omijamy gacie i mamy 134 zł.
Tak.
Za raz, dwa, trzy, cztery. Sok marchwiowy. Kto kupił sok marchwiowy?
Aha, my kupiliśmy te
No wegę.
Jak sok marchwiowy z naszego budżetu?
soczki, no.
Kurwa, no jak?
Zapomniałem odliczyć. Zapomniałem odliczyć, bo gacie odliczyłem.
No. No nie odliczyłeś.
Czekaj.
Nie.
Naciągacie budżet nasz.
Za chuja odliczyłem
Ale nie.
Nie, widzowie.
gacie.
No, słuchaj.
Czyli mamy 130 zł. I było zakupione rosół, sok marchwiowy, skarpetki. Jakie skarpetki?
Jak chuja?
Jak jeszcze skarpetki se kupiłeś?
Ja Rosji nie kupowałem.
Jakie skarpetki tej?
On mnie wrabia, no.
Jak ci wrabia?
No pokaż mi to.
No dobra, Franco.
No.
Pasta do zębów, nie.
Jaka pasta do zębów tej?
Pasta roślinna, przepraszam, pasta warzywna, tofu, roślinna kaszanka.
No.
Tej, wiecie co było najdroższe?
Tak.
Pewnie sznycel, co?
Tej, tu jeszcze macie jakieś sushi Hana i sushi Safaro tej. No nie, ja stąd idę.
Łe, sushi!
No widzowie, sushi se kupili.
Ale to nie, że to...
Sushi se kupiliście.
Chyba to na następny odcinek dla nas.
Jaki następny?
Ale w topa.
Zaraz...
Nie ma następnego odcinka.
<laughs> My Rosji mamy mega przypał.
Jeden dzisiaj odcinek nagrywamy.
Co ty wziąłeś za paragon? To nie nasz paragon w ogóle.
To.
Dobra, nie musisz coś dojebać na tym odcinku, żeby to zrekompensować.
Ale chyba to są rzeczy na...
Musisz.
Zadanie.
Jakie zadanie?
Jak?
Łyżkę smalcu musisz zjeść.
Ja!
Łyżkę smalcu.
Nie!
Łyżka z duża.
Ja!
No Miki, ja ci nakładam.
Czemu wy mnie tak wpieprzacie w to wszystko?
Ja ci...
Nie, proszę!
Miki.
Nie rób mi tego!
No jak, ale kurde naciągnęłeś na soczki,
No.
Ja się pożygam!
sushi na gacie, Miki!
Ale to jest smaczne.
Miki!
Nie!
Tej, brachol, zrób mi kawę.
Jaką?
Najlepszą!
Ważne, że potrafisz widzieć dobro. Ważne, że dostrzegasz jego ogrom. To kształtuje twój światopogląd. Człowiek, to musi wejść w krwiobieg.